Rozwiązaniem równania jest liczba. Czyli tak, my zanim zaczniemy rozwiązywać to równanie, musimy pamiętać o wyznaczeniu dziedziny. Ponieważ mamy mianowniki, mamy tutaj dwa ułamki, a wiadomo, że dzielić przez 0 nie wolno, czyli musimy zadbać o to, aby w żadnym z tych mianowników 0 nam się nie pojawiło. Jeżeli chodzi o ten mianownik po prawej stronie, no to widać, że tu mamy po prostu dziewiątkę, no więc dziewiątka jest zawsze różna od zera, więc generalnie tym mianownikiem się zajmować nie będziemy. Ale tutaj po lewej stronie mamy x, mamy niewiadomą, czyli musimy zapisać, że cały ten mianownik musi być różny od zera. No i teraz tak, ja obie strony podzielę przez 3, czyli wówczas mam, że x plus 2 musi być różne od zera, tak, bo 0 podzielić przez 3 to będzie nadal 0. No i tą dwójkę przeniosę na prawą stronę, czyli x musi być różne od minus 2. Czyli to oznacza, że liczba minus 2 nie może być rozwiązaniem tego równania, więc w sumie już możemy wyeliminować odpowiedź A. Tak? Ona nie może być poprawna. No dobra, mamy dziedzinę, czyli możemy teraz przystąpić do rozwiązywania tego równania. Ja tutaj sobie wykorzystam proporcję, to znaczy wymnożę sobie wszystko na krzyż. Ten mianownik pomnożę przez 1, czyli mamy 1 razy, no cokolwiek, to będzie dokładnie to samo, czyli tu będę miała 3 razy x dodać 2 równa się, a tutaj dziewiątkę pomnożę przez x odjąć 2. No i pamiętajcie o tym, żeby to sobie zapisać w nawiasie, bo cały ten licznik, całe to wyrażenie mnożymy przez 9. No i tak, wykonujemy tutaj mnożenie. 3 razy x to 3x, 3 razy 2 to 6. Tu mamy 9 razy x to 9x, 9 razy minus 2 to minus 18. No i przenosimy wyrazy z x na lewą stronę, bez x na prawą. Czyli mamy tak, 3x odjąć 9x równa się minus 18 odjąć 6. Czyli 3x odjąć 9x to minus 6x równa się minus 24. No i teraz obie strony dzielimy przez minus 6, czyli przez tą liczbę, która stoi przy x, czyli x będzie równy 4, bo minus 24 podzielić przez minus 6 da nam czwórkę i będzie to wynik na plusie. No i teraz bardzo ważna uwaga. Zawsze rozwiązania konfrontujemy z dziedziną. Czyli gdyby na przykład okazało się, że tutaj w wyniku naszego rozwiązywania otrzymalibyśmy minus dwójkę, to mimo że mamy tutaj rozwiązanie, to to nie może być rozwiązanie tego równania, ponieważ minus dwójka nie należy do dziedziny tego równania. Nam na szczęście wyszła czwórka, wszystko jest w porządku, czwórka należy do dziedziny, czyli poprawną jest odpowiedź C.